Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Hoszownik, a to kolejny odcinek ze Skywarsów na serwerze vertez.pl. No, jakoś tak się złożyło, że nagrywam. Co się stało, Hoszo? Co się stało, że ty nagrywasz? Złapałem wenę. Wiedziałem, z czego zrobić mikrofon. Także, no, mikrofon mam od słuchawek, od telefonu i lepiej się spisuje niż ten tamten shitowy. No, ważne, że nagrywam. Już zrypałem dwa odcinki. Nagrałem dwa odcinki. Zapomniałem, że mój program do nagrywania nie ma ustalonego, jak to się nazywa, folderu, w którym zapisuję swoje pliki i zapomniałem o tym. Nagrałem dwa odcinki i co? I się okazało, że kupa, nie zapisały się, także się wkurzyłem troszkę, ale nagrywam dalej, także no. Lecimy z pierwszą arenką, widzimy się na arenie. No, zagrałem sobie rankedy dzisiaj ogólnie. Ogólnostkowo zagrałem dzisiaj rankedy, wszystkie rundy. Chyba że jakoś coś się zmieni, chyba że będą zajęte wszystkie rankedy, to po prostu pójdziemy na zwykłą arenę. Na tą chwilę idziemy na wszystkie rankedy, także no. W ogóle jak nagrywam ten odcinek, gra mecz reprezentacja Islandii i Australii, także napiszcie, jaki był wynik. Napiszcie, czy oglądaliście, o tak. Jeszcze mam helmet. Tu, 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 tu. W ogóle jak tam kibicowaliście Polsce przedwczoraj? Ale Błaszczykowski jak szurnął z lewej nogi, to aż kurde powiali go. Naprawdę, masakra, jak ładnie, ładnie uderzył, naprawdę. Mi się podobało. Mi się bardzo nawet podobało, wam powiem szczerze. Także no, napiszcie, co wy sądzicie o tym meczu. Nie zapomniałem prawie. Także już biorę. Jak się ma, to trzeba korzystać, nie? No kurde. Nie po to to kupiłem, żeby teraz tego nie używać. Nie mówcie, że cheatuję, bo tu nie są cheaty. Ty, podpalił mu TNT. Czy oni mają sojusz? Kurde. Mam jeszcze jedną strzałę.
Nie zauważyłem ciebie. Nie zauważy... Kurczę, chciałem wyskoczyć przez barierkę. Przepraszam, że tak lamię, ale już naprawdę jestem wkurzony. Widzimy się na kolejnej...
To jest już
Trzecia? Trzecia? Albo druga. Dobra, ustalmy, że to była trzecia. Cicho być, była trzecia. No bo dzisiaj będą cztery areny. Rankedowe, tak jak powiedziałem. Ta maska ci do taka niesidowa, nie? Nie, czekajcie. Dobra. Nie no, spoko, nie? Mam głowę Alex, nie? Co to jest przecież, nie? Siema. Co tam? Tak, pofrunę do ciebie. Nara, frajerze. O ty ciulu. No zgaś mnie. Nie w takim <laughs> sensie zgaś mnie. Ciota. Boi się. Ty jako ciota, jak się boi, ty. On się boi mnie. Czy wy to rozumiecie? On się boi mnie. On tego nie wziął. On tego nie wziął. A, spodenki to ja mam. Okej, jeszcze na kanale niedługo pojawi się seria z Unturned, czyli tej nowej gierki, co ją 16-latek wymyślił, także jest dobrze. A, i wbijajcie, bo jeśli będzie dwa razy tyle subów, ile mam na kanale, no może. Czyli tam jak będzie 50, to i razy dwa będzie specjal, a ten specjal to musicie nabić 100 subów, także polecam, bo jest naprawdę fajny specjal na 100 subów. Także ja się będę cieszył, wy się będziecie cieszyli, będziecie mieli specjal, także polecam naprawdę. <clears throat> Także napiszcie, jak tam mój montaż wam się podobał. Pierwszy raz montuję film. Tak poważnie trochę. Bo ściągnąłem program do nagrywania i napiszcie, jak to kurde wygląda, czy dobrze, czy coś mam zmienić, czy cokolwiek.
O, ty ciulu. Teraz pokażę. Pokaż, na co cię stać. Ale nie jeden. Słuchaj, słuchaj, a ja... Nie! Nie masz łuku. Nie ma łuku. Nie ma łuk. Weź, spadaj, spadaj, spadaj. Zginąłem. To był Hoszo. Już nie ma Hoszo. Dobra, kończymy. A dziś to już koniec. Lajkuj moje przedmioty. Lajkuj, komentuj, subskrybuj. Pamiętaj, jak będzie 100 subów, będzie specjal, także polecam naprawdę. Komentuj, subskrybuj, lajkuj. Będą następne. Pamiętaj, że będą następne odcinki, teraz już na poważnie. Call of Duty będzie na kanale Unturned. Team Fortress jeszcze zobaczymy. Także na razie, cześć, siema, Lenko, ziomeczki.